Moje spotkanie z bohaterami Pisma Świętego rozpoczęło się właśnie od spotkania z Jeremiaszem. I najbardziej mnie zdumiewało to słowo: oto ja, poślij mnie. Ja. To jest tajemnica mojej tożsamości. Całe życie jest stopniowym jej odkrywaniem. Od dziecka rośnie świadomość tożsamości. Kim ja jestem? To jest radość dojrzałości. Wiem, kim ja jestem. Wtedy mogę powiedzieć Bogu: oto ja, poślij mnie. Nie wiedziałem do czego, ale On wiedział. Ale ta tożsamość rośnie do 38, 9 roku życia. To jest taka już data pewnej pełni. A później po radości z tej tożsamości i dojrzałości człowiek zaczyna odkrywać, że ta tożsamość topnieje. Moje ja staje się coraz mniejsze. Stopniowo zanika prawie do zera. Bóg mnie potrzebuje jako dziecko, potrzebuje jako człowieka młodego i potrzebuje tego, który osiągnął dojrzałość. Jestem do Jego dyspozycji. To moja radość. Wiem, na co mnie stać. Ale przychodzi moment, w którym odkrywam, że moje możliwości i siły zanikają. Jestem świadom ciągle tego, że jestem sobą. To jestem ja, ale już coraz mniejszy. Tożsamość, która też jest do dyspozycji Boga, bo już niewiele potrafię. Prawie nic nie mogę programować, bo program oparty jest o siły. Zanika tożsamość związana z możliwością działania.
Bóg mi mówi, kogo ja poślę? Mówię mu, poślij mnie, mimo że jestem tak bardzo słaby i coraz słabszy. Moja słabość Bogu nie przeszkadza. Poleca mi zadania na miarę moich możliwości, które często łączą się również z cierpieniem. Jezus ukazuje mi, że cierpienie też jest spełnieniem woli Ojca Niebieskiego, czyli zadaniem, jakie On zaplanował. Zamiast wzrastać, mam maleć. Dwie bardzo ważne sztuki w życiu. Jedna wzrastać, druga maleć. Jezus, Syn Boga na ziemi, stając się człowiekiem, opanował jedną i drugą możliwość. Tak wzrostu, oklaskiwany przez tysiące ludzi, jak i malenia, kiedy gaśnie, nawet biczowany, cierniem koronowany. Pytam się Ojca Niebieskiego, co znaczy wykonać Jego wolę do końca. A On mówi, popatrzcie na mojego syna. Na trzech gwoździach wisiał i najdoskonalej wtedy wypełnił moją wolę. Maleć i wzrastać. Dwie możliwości przed nami. Każdy z nas musi sobie odpowiedzieć, na jakim etapie jest, w jakiej mierze jest świadom tej swojej tożsamości dnia dzisiejszego. Trzeba też sobie uświadomić, że jak długo jesteśmy na ziemi, to umiemy wzrastać. Jak potrafiliśmy przyjść do kościoła, to rośniemy. Ale jak przyjdzie moment, kiedy tylko zostanie nam do dyspozycji przestrzeń łóżka, to malejemy. I wtedy jesteśmy w rękach innych ludzi. Dwie wielkie ewangeliczne umiejętności. Trzeba umieć opanować jedną i drugą.
Dzisiaj dziękujemy za to, cośmy osiągnęli wzrastając, i prosimy Pana Boga, abyśmy również umieli dobrze wykonać zadanie topnienia aż do zera. Przy Chrystusie to zupełnie inaczej wygląda. Ci, którzy nie spotkali Chrystusa, to popełniają samobójstwo, ponieważ to życie ich traci sens. Ale nie my. My umiemy topnieć aż do zera. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za te dwie umiejętności niezwykle ważne w życiu. Wam chciałem podziękować po pierwsze księdzu profesorowi i rektorowi tego kościoła za to, że przy moich kłopotach wielkich ze zdrowiem, ostatnio z kręgosłupem, on niezwykle życzliwie podchodził do tego, co ja prosiłem, żeby kogoś poprosił o zastępstwo. Jemu przede wszystkim dziękuję. Natomiast wam dziękuję, bo Ojciec Niebieski mi powiedział, ja mówię, już miałeś mnie zabrać w 18 roku przed bypassami, a ty jeszcze mnie trzymasz i potrzebujesz. A on mówi, Ojciec Niebieski mi mówi, tylu ludzi się za ciebie modli, że ja na tą modlitwę muszę odpowiedzieć pozytywnie. I dlatego jeszcze nie tylko żyjesz, ale jeszcze podejdziesz do tego ołtarza i wspólnie podziękujecie mnie i podziękujecie za wspólną modlitwę, bo to jest wielki dar. I wam wszystkim za tą modlitwę dziękuję, ponieważ to jest odpowiedź Pana Boga na wasze wołanie. To jest to, co dzisiaj dołączam do Najświętszej Ofiary jako wielkiego dziękczynienia, które wznosi się do Boga w całym Kościele.